Skierko miły, ja się kocham.
W czym? Czy w róży bezcierniowej? Czy w kalinie? Czy w szarolistej kończynie? Może w kwiatku, niech Bóg świeci, który posadzi macocha na grobie mężowskich dzieci? W czym się kochać? Poszlij skierkę, a przyniesie ci kochanka i wplecie do twego wianka.
Ach, ja się kocham, kocham się w człowieku.
To ludzkie czary.
Tej zimy, gdym usnęła na skrysztalonym łożu, światło mnie jakieś z głuchego snu gwałtownie ocuciło. Otwieram oczy, patrzę, płomień czerwony, jako pożaru łuna bije przez lody. I słychać głuchy huk, rybacy to rąbali przełomkę biednym rybkom zdradliwą. Nagle okropny krzyk, w przełomkę człowiek pada, na moje upadł łoże. Musiałam leżeć na dnie, ani się płocho na światło dnia wyrywać. Na pół martwego wyniosłam drżącą ręką i przez otwory w lodzie wybite rzucam. Sama boleśnie wracam na puste łoże, na zimne łoże, a serce moje rozdarł okrzyk rybaków, którzy witali w ten czas, gdy ja żegnałam.
Ktoś idzie tutaj lasem.
To on, to on, mój miły, bądź niewidomym, Skierko.
Ach, cóż to za panna? Ma twarz, nogi, żołądek, lecz coś niby szklanna. Co za dziwne stworzenie z mgły i galarety.
Jak się nazywasz, piękny młodzieńcze?
Nic sobie.
Miły, nic sobie.
Jakżeś głupia, mościa pani. Nic sobie to się znaczy, że nic nie przygani mojej piękności. To jest, żem piękny, a zwę się Grabiec.
Cóż cię za anioł obłąkał w tym lesie?
Proszę, co za ciekawość w tym wywiędłym schabku.
Proszę cię, panie Grabiec.
Wolno mówić Grabku, panie Grabku.
Któż jesteś?
Aśćki panny sługa, a pytasz, kto ja jestem, to historia długa. W naszym kościółku stały ogromne organy. Mój tata grał na dudach, pięknie grywał pijany. Ale kiedy na trzeźwo, okropnie rzępolił. Do tego był balwierzem i całą wieś golił. Golił i grał na dudach, bo golił w sobotę, na dudach grał w niedzielę, a miał taką cnotę, że nie pił, kiedy golił, a pił, kiedy grywał.
Słowa jego wonne przynosi wiatr wiosenny do mojego ucha. O luby, ja cię kocham.
Cóż to za dziewucha? Obcesowo zaczyna. Wprawdzie to nie dziwy. Ilekroć przez wieś idę, to serca jak śliwy lecą pod moje nogi. Wołają dziewczęta: panie Grabku, grabiątko, niech Grabiec pamięta.
Że jutro grabim siano, pomóż, grabku, grabić.
Czy mnie kochasz, mój miły?
Ha, trzeba skosztować. Na przykład daj całusa.
Stój! Pocałowanie to ślub dla czystych dziewic. Na dziewiczym wianie za każdym pocałunkiem jeden listek spada.
Coś waćpanna jak mniszka.
Raz pocałowana, będę twoją na wieki i ty mój na wieki.
Ha, pocałunek bliski, a ten mój daleki.
O mój luby!
Dalibóg, tfu, pocałowałem. Niby w pachnącą różę, tfu, róża jest ciałem, ciało jest niby różą, niesmaczno.
Mój drogi, więc teraz co wieczora na leśne rozłogi musisz do mnie przychodzić. Będziemy błądzili.